Siemaneczko, witamy w kolejnym dniu zmagań budowlanych. Arkadiusz i Markadiusz. No, taka beczka eee, z samego rana, z samego rana zakupiliśmy e, nowy sprzęt, czyli młotowier-, e, młotowiertarkę, tak, dobrze. Młotowiertarkę, ponieważ to gówno stare, że tak powiem, które Marek próbował reanimować, ponieważ
Zdechł udar.
yy, zdechł udar, zdechł udar. Yy, już rano, że tak powiem, zakupiliśmy nową motowiertarkę, która, yy, że tak powiem, na przewodzie służy nam do skuwania kafelek wszelkiego rodzaju i, yy, że tak powiem, ciężkich prac budowlanych. Czyli nie obciążam za bardzo yy, makitki. Makitki nie obciążam za bardzo. Yy, baterią, baterią, yy, kuciem innymi pierdołkami. Po prostu sobie kupuję po taniości. Na przykład tego maka mam z Lombardu za dwie stówki. Zrobił robotę, dwie łazienki z kół. Także zarobił na siebie za dwieście złotych. Yy, że tak powiem, skończył się udar. Marek próbował go reanimować. No niestety teraz go sprawdziliśmy.
Za słaby.
Yy, słabizna, słabizna. Także yy, dziękujemy. Yy, przerabiamy go na mieszadło. Chłopaki będą mieli mieszadło. Mamy jedno oryginalne. To będziemy teraz mieli drugie.
Nie oryginalny.
Mniej oryginalne, ale ważne, że będzie się wiksowało. Dobra, taka wrzuteczka. Yy, rano kupiliśmy motowiertarkę, także zobaczycie na robocie. No co, kawka z rana, yy, przygotowania do całego dnia, także rano zakupy, kawa. Za chwilę yy, jedziemy na mieszkanie, gdzie wczoraj gruntowaliśmy. Tam przystąpimy do działań takich, że yy, wrzucimy towar, ponieważ wczoraj inwestor nam przywiózł na samo, yy, że tak powiem, do widzenia, jak wychodziliśmy, przywiózł nam farbę. Także nawet nie nosiliśmy, nie, nawet nie nosiliśmy na mieszkanie, tylko wrzuciliśmy na pakę. Dzisiaj sobie tam zaniesiemy. Yy, no i tak to wygląda. No widzicie, moi kochani, dalszą nagrywkę wam wrzucę yy, yy, na innych mieszkaniach. Także tutaj sobie kawkę wypijemy, szybka organizacja i lecimy dalej na roboty. Yy, także na tamtym mieszkanku sobie poakrylujemy. Yy, co tam jeszcze? Poakrylujemy.
I ogólnie, nie? A, i tą jedną ścianę nałożymy na drugi raz. I się wtedy przerzucamy, tak jak wam obiecałem, yy, naszym internautom obiecałem, że dzisiaj chyba będzie jako jeden z nielicznych filmów yy, wymieniana drzwi zewnętrznych w bloku z dużej płyty. Zobaczymy, jak to pójdzie. Yy, chciałbym wam zrobić timelapsy. Yy, niestety mój sprzęt yy, komputerowy jest zbyt słaby. Wczoraj dosłownie się męczyłem dwie godziny, przedwczoraj trzy godziny, żeby wam zgrywać te filmy, żebyście byli na bieżąco. To jest bardzo wielkie poświęcenie dla mnie. Eee, no nie, no trzeba zainwestować, kurna, Marek, inwestujemy w wiertarki, trzeba w kompa zainwestować. Dzisiaj jadę po komputer, dzisiaj jadę po kompa, bo mnie normalnie szlak trafi, trzy godziny zgrywać, kurczę, ee, półtora giga, kurna, tego filmu, no to jest szok, to jest szok, to jest szok, także yy, tam też zwiększę jakość, tak samo jak w pracy zwiększam jakość, zwiększę jakość nagrywania, kopiowania i tworzenia dla was jak najlepszych plików.
A co ty informatyk jesteś? To mozorek. Coś to sio.
Także bądźcie z nami i lecimy z tą robótką. Jesteśmy już tutaj, tak, weź. Yy, jesteśmy już tutaj, także tak, skrzydło drzwiowe wystawione. Chłopaki lecą ze skrzydłem na gabaryty. Eee, co by tutaj powiedzieć, także przystępujemy do działań. Eee, I już są pierwsze niespodzianki, ponieważ wymiar ktoś zmierzył osiemdziesiąt dziewięć. Zobaczymy, jak one wyjdą. Te również mają osiemdziesiąt dziewięć. Zmierzyliśmy, futryna ma szerokość osiemdziesiąt dziewięć. Także od tej strony też mamy osiemdziesiąt dziewięć. Yy, jakby to powiedzieć. Yy, zobaczymy, jakie tu wpasujemy. Oglądajcie dalszą część działań. Wywalimy tą futrynę teraz, nie? Także sobie tak będziemy działać. Eee, za chwilę takie szybkie wrzutki będę wam robił. Nie robię timelapsów, tak jak powiedziałem. Muszę zmienić komputer. Eee, także jak będzie zmiana komputera, zaczną się lepsze filmiki. No, takie małe wytłumaczenie, co się będzie działo. <laughs> Dobra, wywalamy futrynę, nie? Tadam, prawie wyciągnięta. O dziwo, idzie całkiem sprawnie. Eee, bo jest dobrze narzucone i jest z białego. Ach, taka moc we mnie drzemie. Wyrwałem tą futrynę, kurna, niczym tiger.
Dobra. Jak się już położy, o, tak to wygląda. Tak wygląda właśnie ta opaska, nie? Wiecie, o co chodzi. I to jest tam kurna... Ta akurat jest taka, nie? Większość z dużej płyty jest jeszcze tak zamknięta, nie? Że jest koryto i dlatego się śmiejemy, że jest zawsze opaska, że jak ściągamy to, wie, wiecie o co chodzi. Każdy mierzy, każdy wy, mierzy wymiar odtąd dotąd, nie? Szerokość futryny, nie? Mie, yy, a najczęściej widzicie, jak ściągamy ją, no to jest jeszcze beton w środku, nie? Także zawsze mamy do ścięcia wtedy, nie? Yy, musimy poszerzyć wtedy światło na futrynę, nie? Światło po prostu drzwi trzeba poszerzyć. No i to jest ta cała zabawa, nie? Bo tutaj jeszcze tak w miarę zeszło to, ale wyobraźcie sobie, że istnieją bloki z dużej płyty, gdzie idzie pięć razy gorzej.
Cały dzień.
Cały dzień schodzi, żeby na przykład sobie obciąć, znaczy się po, obciąć sobie dziesięć centymetrów żelbetonu. No to sobie wyobraźcie, jest nawiercane sto otworów, kucie albo nacinanie. <coughs> Na innym kanale mogliście zobaczyć, jak sobie, yy, że tak powiem, yy, ta, ta, drogowym tym wielkim takim tym ciałem, nie nacinałem, to sobie możecie gdzieś tam zobaczyć, jak jeszcze jest.
Drogową ciąłeś. Jak jest.
Dobra. Także taka wrzutka dla was. No co, wyrywam ją, poszerzam otwór drzwiowy, to jeszcze obkuję sobie całe, przymierzymy z Mareczkiem, jak to będzie wyglądać pięknie i zacnie.
No nie wiem.
I opianujemy ją, zakotwiczymy i opianujemy jakoś to. Jakoś to tak było. Jeszcze lukniemy sobie na, na, na jakieś inne...
Po co kotwic, co?
E, tak, bo jeszcze muszę luknąć na inne kanały, się wspomóc, że tak powiem, e, znajomymi z branży, jak oni to robią. Kurna, ty Marek, chyba wyjdzie, co?
Kto was tak urządził, nie?
Kurna, szybko trzeba wstawiać, bo właściciel już jedzie. Bo, bo, no, bo mówiliśmy, że wstawiamy drzwi i już właściciel jedzie, także szybko trzeba ten...
Tak? Ale za szybko też nie możesz robić.
Szybko trzeba YouTube'ka przejrzeć, kurna, że niby pro robimy, nie?
No.
Bo ogólnie to jest moja pierwsza wymiana futryny.
W życiu.
Zazwyczaj tylko... Za...
Pa zazwyczaj patrzyłem, jak Marek to robił.
<laughs> Za, zazwyczaj patrzyłem, a do teraz tylko malowałem futrynę.
Olejną z wałka.
<laughs>
Nie pędzlem, <laughs> łapkowcem.
Dobra. Dobra, wywalamy ją i lecimy, dobra.
Taki pro.
To jest pierwsza moja taka fucha w życiu. Pomoc, ziomek, pomoc, dobra, lecimy. Żeby wam to zobrazować, z czym tutaj się borykamy.
W blokach. Yy, zaznaczyłem sobie światło tak jak wejdzie nowa rama. Także tyle muszę skuć. Także to wszystko leci. Muszę o tyle powiększyć światło drzwiowe, żeby tutaj ładnie weszło. Chłopaki już sobie urobili. Także małolacik już nakłada. Także szybko się uczy. Dobrze, dobrze. Także przystępujemy do kucia. Już nie będę wam nagrywał, jak to tam kucie. Skuję, poszerzę i nagram wtedy, nie? Tak jak mówiłem, takie szybkie zrzutki będą. Także tak to wygląda. Cały czas dłubiemy. Ponawiercałem sobie teraz. Pyk, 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 pyk. Ponawiercałem. Teraz będę kuł. Systematycznie, systematycznie będziemy drapać, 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 aż wejdzie futryna. I na tym to polega, no. I to jest ta właśnie zabawa w blokach, nie? Że trzeba dłubać, dłubać, dłubać pół dnia, kuć, jak dobrze pójdzie pół dnia. Także z pół godziny już minęło, a ja ledwie tynk mam obskrobany. Także widzicie, jak to idzie. Dobra, lecimy dalej. Aktualizacja, także tak to wygląda. Ja już mam wykute, góra tak samo, nie? Aż mi się odsłoniły zbrojeniowe pręty. Dobra, teraz sobie posprzątamy. Także wymiar mam, wymiar mam złapany. Wysokość na dwa dziesięć. Yy, także to jest inwestor w trybie natychmiastowym, wręcz kurna błyskawicznie przywiózł mi nowy, ale w innym kolorze, żeby szybko zamknąć chałupę. Tadam! Także te już są dobrze spasowane. Także widzicie, jest elegancko. Także zupełnie inna jakość. Tamte były uszkodzone. Te już sobie otworzyliśmy jak przywiózł, sprawdziliśmy je. Są całe, także za chwilę będziemy je montować. Dobra, ja sobie e, posprzątam. Chłopaki w tym czasie lecą kolejne ściany. Marek, widzę, zaciąga.
Same lecą!
Same, same się lecą. Dobra.
Miła robota.
Także tak sobie działamy. Tutaj już widzę zrobili tą ścianę, tą, bo tu będą ozdobne, także dlatego było tu tylko przyciągnięte na raz. Tu, tu porobili. Ta była wczoraj.
No i tak sobie działają, działają. Dobra. Oni jedno, ja drugie. Także ja tu posprzątam, za chwilę mi pomogą obsadzić te drzwi, nie? No, także zobaczycie, jak to wygląda. I tak właśnie to wygląda w bloku. Yy, jakieś dwie godziny kucia na pełnej kicie. No, także ja używam tańszych sprzętów do takich działań, bo nie chcę e, tych droższych, że tak powiem, dojeżdżać na takim czymś, nie? Także ma, droższe mają mi dłużej posłużyć, a tańsze mniej szkoda po prostu, nie? Wiecie, o co chodzi. Dobra, lecimy. I lecimy z tym tematem. Mamy ramę wstawioną wstępnie, yy, wąsy przykręcone do ramy, sześć wąsów sobie zrobiliśmy, powinno styknąć, tak? E, mamy ją wstawioną, teraz sobie ją wypoziomujemy, e, no, sklinujemy ją, żeby nam się nie przestawiła, przykotwimy i pianeczka, nie? Także chwilę odczekamy i wtedy wstawimy sobie yy, skrzydło drzwi. No, także mało tutaj szykuje nam poprzeczkę. Wstawimy sobie teraz poprzeczkę po środku, żeby nam się nie, nie zjechały środkiem, nie uciekł wymiar. No i tak sobie działamy. Mareczek szpachluje, także chłopaki polecieli już ze wszystkimi ścianami. Ze wszystkimi ścianami w tym pomieszczeniu i w tym. No tak sobie działamy. Lecimy. Tada! Tak to, moi kochani, wygląda, a tak to się robi u nas. Także drzwi są zamocowane. Yy, teraz je przypianujemy. Yy, drzwi założyliśmy przed pianowaniem, ponieważ tak tu posadzka lastryko leci, że musieliśmy sobie ustawić drzwi, żeby się ładnie otwierały, bo yy, zrobiliśmy wszystko ładnie, ładnie i tak sądziłem, że coś będzie nie tak, bo przemierzyłem sobie poziomicą posadzkę, także wiedziałem, że idzie pod górkę, dlatego wstawiliśmy skrzydło i po prostu patrzyliśmy, jak się będą zachowywać przy otwieraniu. Dlatego jest skrzydło włożone. Teraz sobie zakotwiczyliśmy. Jest wszystko ładnie spięte. Teraz sobie pianeczka i spadamy, że tak powiem, na dzisiaj. Koniec, fajrancik. Także Marek ze świeżakiem.
To nie koniec. To nie koniec.
Raz, dwa, trzy. Wszystkie pierdoły poszpachlowane. Eee, świeży mi teraz pomagał też, także jedna, kolejna, o ścieże obrobione. Także wszystko jest poobrabiane, nie? Także chłopaki wszystko poobrabiali, wszystko.
Yy, ściany są, tu wszystko jest, także pokoje mamy zrobione. Yy, sufit jeszcze raz tylko będzie zrobiony i wtedy się zajmiemy tutaj, nie? Także drzwi zamontowane. Macie film, jak to wygląda w bloku. Wymiana. Nie machnią na deweloperce. Picabello, tylko przyłożyć, zapianować.
Jak wszyscy by chcieli w deweloperze.
Tak, tak, tak. Także
Proste ściany i wszystko.
uuu, witamy w moim świecie. Aras, Life in Poland.